O wielkim szczęściu mogą mówić pasażerowie podróżujący pociągiem relacji Rzeszów-Przemyśl. W godzinach wieczornych w Jarosławiu jeden z wagonów został ostrzelany z broni pneumatycznej. Najprawdopodobniej strzały oddał jeden z pięciu mężczyzn zatrzymanych tuż po zdarzeniu do wyjaśnienia. Zatrzymani są w wieku od dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu lat.
Mogło dojść do poważnego zranienia osób znajdujących się w pociągu.
Pociąg z ostrzelonym wagonem został poddany oględzinom w Przemyślu. Policja bada okoliczności uszkodzenia trzech szyb. Na zewnętrznej stronie wagonu wyraźne są ślady po oddanych strzałach. Pociski śrutowe uszkodziły trzy szyby. Dwie są pęknięte, jedna wybita. Nikt z podróżnych siedzących tuż przy oknie nie został ranny.
Ostrzelania nie zdarzają się tak często, ale w minionym roku była taka sytuacja na trasie Dębica, Dębica Rzeszów. Niemniej jednak obrzucenia pociągów kamieniami lub innymi przedmiotami zdarzają się, zdarzają się bardzo często.
Straty po uszkodzeniach zostały oszacowane na siedemset złotych. Nie wiadomo, czy ostrzelanie pociągu to chuligański wybryk, czy też stoi za tym inny powód. W trakcie dalszych prowadzonych czynności wyjaśnione zostaną przyczyny dotyczące zdarzenia.